Dzień dobry wieczór. Chciałem nagrać karmienie ryb. Przykleiłem pokarm do szyby. Zanim usiadłem w fotelu, wyjąłem telefon i go włączyłem, to pokarm został zjedzony prawie do ostatniego grama. One się z nim uporały dosłownie w piętnaście sekund. Jestem w lekkim szoku. Chyba im dołożę jeszcze jedną kostkę i dopiero zacznę mówić to, co miałem powiedzieć. I widzę, że tak trzeba zrobić. Tak, zasłoniłem na chwilę obraz, ale udało mi się pomoczyć ręce po łokcie i, i przykleić im drugą kostkę. Aha, aha, tak się zamyśliłem, jak popatrzyłem, jak one jedzą, że aż prawie zapomniałem, o czym to dzisiaj miałem opowiedzieć. A dzisiaj chciałem opowiedzieć o warunkach w akwarium. Dawniej pamiętam jeszcze o warunkach w akwarium, o wodzie do akwarium i o, i o ogólnym, jak to się mówi, mm, ułożeniu roślin, ułożeniu kamieni, ułożeniu ozdób i, i drewna w taki sposób, żeby to oprócz tego, że było naturalnie, to jeszcze żeby było ładnie. A tego zrobić nie potrafię. Chciałbym, żeby to było jednocześnie yy, aranża- o aranżacji, o robieniu aranżacji, żeby jednocześnie było ładnie, z drugiej strony, żeby było praktycznie, żeby ryby znajdowały sobie kryjówki, schronienia i czuły się bezpiecznie, a jednocześnie żeby, speł- no, żeby spełniało, czyli musi być efektywnie, efektownie i, i praktycznie, i wygodnie, a tego zrobić nie jestem w stanie. Rośliny rosną, mam wrażenie, jak chcą. Ja już przesadzałem tyle razy, kombinowałem, który na tylny plan, który na przedni plan, przedni plan i jakoś, jakoś mi się to nie udaje. I teraz myślę, że żabienica nie powinna być w środku, tylko przy samej tylnej ścianie. Lotos podobnie i podobnie te, no wiecznie zapominam, jak one się nazywają, z długimi, cienkimi, pofałdowanymi liściami, te takie trawiaste, co rosną po lewej i po prawej stronie i się tak zawijają. Ja bym chciał je przyciąć tak, jak się przycina trawnik na podwórku, kosiarką i potem on odrasta, ale tu się rzeczywiście nie da, bo ten liść ucięty potem gnije, nie, nie odrasta, odrasta nowy.
Czekam, aż od tych roślin odrosną nowe pędy, całkowicie nowe dookoła, i ja wtedy te duże wyrzucę, a te młode posadzę. No bo to jest jedyne, co potrafię zrobić, jeśli chodzi o takie odświeżenie. To samo zresztą zrobiłem z żabienicą. Dorosłą żabienicę wyrzuciłem, a dwie małe wsadziłem. Później jedną oddałem, a jedna mi ładnie rośnie. I ona jak dorośnie, znowu się będzie rozmnażała. Taki jakby nowy krzak. No i co? Znowu wziąłem rogatka i znowuż go posadziłem przy samej przedniej szybie. I, i go wyrzucę, bo, bo niepotrzebnie on mi jest przy samej przedniej szybie. Wysokie rośliny przy przedniej szybie szpecą. Szpecą, no tak. No i... No a o samym, o samym warunkach, o samych warunkach w, w, w akwarium. Niby idealne nie są. Niby woda ciągle mętna, kranowa zresztą, czyli nie jest taka, jaka powinna być dla, dla ryb tropikalnych, bo to w końcu nie Malawi ani nie Tanganika, więc twardość, yy, kwasowość i, i chyba tylko się dla nich temperatura zgadza, jeśli chodzi o ich naturalny zbiornik. Jest za bardzo zagęszczone, jeśli chodzi o, o ilość gatunków. Dlatego nie mogę się ciągle doczekać młodych, yy, znaczy doczekać. Młodych to ja się doczekałem już chyba z dziesięć razy i już się tak nie ekscytuję jak za pierwszym razem. Pamiętacie, trzy odcinki nagrałem na temat młodych kakadu. A teraz po prostu są, no są. No cieszył się będę, jak dorośnie któryś, a nie tylko yy, trzy tygodnie po wykluciu zostanie zjedzony, prawda? A czy mam y, odpowiednie warunki w akwarium? Czytałem swego czasu, zanim jeszcze, zanim jeszcze powstał chyba YouTube i zanim jeszcze yy, sam o swoim akwarium pomyślałem, to czytałem różne fora. Pamiętam od dwa tysiące trzeciego czy drugiego roku do dwa tysiące ósmego albo siódmego funkcjonowało takie forum. Ono miało adres akwarystyka kropka com kropka p l. Pewnie jeszcze niektórzy z Was je pamiętają. I przewijał się bez przerwy wątek, że mm, jeśli ryby się rozmnażają, to znaczy, że mają warunki idealne. No a u mnie jakoś idealnych nie mają i się rozmnażają. No bo o tym, że rozmnożyłem gupiki, to się nie ma czym chwalić naprawdę, bo jak to ktoś kiedyś powiedział, trudniej jest je odłowić niż, niż, niż rozmnożyć. O tym, że rozmnożyły się zbrojniki, pojęcia nie miałem wcześniej, dopóki nie zajrzałem do literatury, mając tam pierwsze akwarium i glonojadka na szybie, bo to tak się kiedyś nazywało. Kiedyś nie mówiło się zbrojnik, nie mówiło się elki, nie mówiło się plekostomus, ani po prostu nie było rozróżnienia. To był glonojad. Nawet ten ekwadorski zbrojnik, który jest taki pomarańczowy, długi, z takim długim ogonem, chudy, to też był glonojad. Tak, ryby się dzieliły na... A zresztą, kto pamięta czasy komuny i lata osiemdziesiąte, to wie, że we wszystkich akwariach były mieczyki, czerwone koniecznie, z czarnym, samce z, z czarnym mieczem, albo czarno-czerwone. Molinezje były tylko czarne, gupiki były samce, kolorowe ogonki, samice były szare, takie srebrne. Zbrojniki, no to były glonojadek, wiadomo, sumik musiał być. Ten sumik to chyba był któryś odmian kiryśnika, bo mamy chyba teraz dostępne dwa albo trzy rodzaje kiryśników, to któryś z nich musiał być koniecznie. No i co jeszcze było w tym akwarium? Oj, skalary albo paletki to już było, to już było naprawdę egzotyka. To już był, była rzadkość i to już byli dobrzy akwaryści, którzy mieli takie coś. No dzisiaj jest dostępność ryb o wiele lepsza. Chyba wiedza akwarystów też o wiele, o wiele, wiele wyższa. Chociaż, yy, chociaż są jeszcze chyba ludzie, którzy uważają, że nie trzeba robić podmiany wody, że jak się zabrudzi, to wymienią całkowicie. No to ja w pewnym sensie nie, nie pojmuję ich uporu, bo, bo mówisz człowiekowi podmieniaj trochę wody, podmieniaj trochę wody, no to najpierw się nie dawał namówić przez miesiąc, a po dwóch miesiącach mówi, wymieniłem całą. Jakbym miał mnie tym usatysfakcjonować, że on, popatrz, dał się namówić i wymienił i to nie tylko trochę, ale całą. No. Ach, nie będę na ten temat się rozwodził. No tak, u mnie po raz kolejny, yy, już nawet nie wiem, który raz, rozmnożyły się pielniczki kakadu i obie samiczki, jedna mieszka w grocie po lewej, druga mieszka w grocie po prawej i obie yy, ganiają w, dookoła siebie statko maluszków. A to ci niespodzianka. No i, i teraz naprawdę mam nadzieję, że coś się odchowa, dlatego że na dnie, jak widzicie, jest o wiele gęściej tych roślin, które nawet wizualnie mi się nie podobają, ale trzymam je po to, że, że są świetną kryjówką. Kirysy się tam nawet nie mogą dostać, ani malutkie zbrojniki. Więc jeśli tam malutkie rybki się uchowają, no to przetrwają. Mam nadzieję, że przetrwają. Glonów z szyby specjalnie nie zdzierałem przez tydzień od ostatniego filmu. To może nawet dłużej niż tydzień. Tak, ostatni raz wziąłem, wziąłem skrobek do ręki w dniu, kiedy nagrywałem na YouTube. I do dzisiaj nic tutaj się nie, nie zadziało. Glony są. Powoli porastają przednią szybę, ale nie tak mocno. Najwięcej jest ich na, na mchu, który jest na samym czubku korzenia. Tuż pod powierzchnią wody. I na tych liściach yy, po lewej, bo ta roślinka po prawej nie ma glonów, ta po lewej ma więcej, nie wiem dlaczego. Też ona jest nitkowa, nitkowatymi glonami obrośnięta odrobinę. I tak się teraz zastanawiam, czy, czy to jest problem.
No mech strasznie jest zamulony. I zastanawiam się, skąd to się bierze. Czy ja w swoim akwarium miałem taki czas, że nie było glonów wcale? I chyba miałem. Chyba wtedy to tak pistia była mocno rozrośnięta. I rzeczywiście, jeśli pistie zajmowały połowę powierzchni wody, wtedy glonów nie było. Może być prawdą to, co mówią, że pistia azotany wciąga nosem i, i oczyszcza z azotanów akwarium. Na początku, po starcie akwarium glonami dość mocno obsypało, później się z nimi uporałem, następnie ich nie było, a znowu zaczęły się problemy z glonami w momencie, gdy pojawiły się pierwsze małe, pierwszy narybek mi się pojawił i zacząłem bardzo obficie karmić pokarmem dla narybku. Tak się bałem, tak się troszczyłem o ten narybek, że wolałem go przekarmić niż, niż żeby miał z głodu paść. I wtedy po tak intensywnych karmieniach rzeczywiście pojawiły się glony i one no, faktycznie no, były, były efektem nadmiernego sypania pokarmu. Jednak, jednak w akwarium ta równowaga musi być i jak się z czymś przesadzi, to, no to glony. Gdybym tu dołożył jeszcze z dwadzieścia rybek, pewnie też by były glony. No, kto to wie. Także ryby żyją i rozmnażają się na wodzie kranowej. Powtarzam to i będę powtarzał. Nie bójcie się wody z kranu w Polsce. Mamy już takie stacje uzdatniania wody, że, że możemy śmiało tą wodę pić. Ja naprawdę nalewam sobie do szklanki sok. Sok taki od rodziców, którzy tam wyciskają z porzeczek, czy, czy z malin, czy nie wiem, czy tam z innych owoców i sami go wyrabiają, nie taki kupny ze sklepu. Nalewam do szklanki, zalewam to wodą z kranu i ja to normalnie piję, także i, i, i dziecku też daję, także tego się nie boję. Wodę w kranie mamy dobrą. Jeśli Anglicy piją wodę z kranu i Francuzi, a to, co oni mają w kranie, to jest bez porównania z tym, co my mamy. Dlaczego mamy lepsze? Bo mamy młodsze te urządzenia i nowocześniejsze. Oni, to, co oni mieli już w latach osiemdziesiątych, to u nas za komuny nikt o tym nawet nie słyszał. A u nas jak komuna się skończyła i zaczęli się jakoś tak unowocześniać, no to już jak już kupowali te technologie, to już nie kupowali tych technologii z lat sześćdziesiątych, tylko już te najnowsze. I, i rzeczywiście, no, w wielu dziedzinach ich wyprzedziliśmy. A wracając do akwarium, no tak się Zastanawiam, jakie ja błędy popełniłem przy, przy zakładaniu, przy planowaniu. Nie mogę dzisiaj się tak z taką dużą pewnością siebie wypowiadać, bo pamiętam, że jeszcze parę miesięcy temu myślałem, że ogromnym błędem było to, że ja w korzeniu nie, nie ponawiercałem otworów i nie wrzuciłem jakichś tam kamyków czy kulek ołowianych do tych otworów, bo musiał wisieć ten kamień. I póki wisiał ten kamień, pamiętacie ten kamień na trytytkach, on tu wisiał, on mi bardzo przeszkadzał, bardzo akwarium szpecił i tak go przeklinałem i tak żałowałem, jaki to był ogromny błąd, że ja takich czy takich rzeczy nie zrobiłem. A teraz jak już korzeń yy, namógł na tyle, że on jest cięższy od wody i sobie leży na dnie, nie wypływa mi na wierzch, kamień zdjąłem, to uważam, że, że dobrze, że nie ponawiercałem w nich otworów i nie powrzucałem kulek metalowych. Wyobrażacie sobie teraz w tym korzeniu z góry pionowe otwory ponawiercane i ponawpychane tam kulek od łożysk na przykład? A jeszcze by zaczęły rdzewieć? Dobrze, że na to nie wpadłem przed, przed założeniem akwarium. Rośliny, no też, no jedne, jedne rosły i jedne rosną i zdobią akwarium, a inne rosną i szpecą te akwarium. Strasznie mnie denerwują te, matko, jak one się nazywają, mikrozoria. U nie, na niektórych akwariach, w niektórych akwariach, na, na filmach, na YouTube widzę mikrozoria piękne, zielone, a te u mnie takie czarne, te liście mają takie jakieś szpetne. Wezmę to wszystko, chyba wyrzucę. Nie chciał u mnie rosnąć bucefalander, nie chcą u mnie rosnąć mikrozoria. Na szczęście anubiasy, jasny i ciemny. Ten jasny to jest chyba Nana Gold, a ciemny to jest Barteri, o ile ja dobrze się orientuję. I anubiasy rosną powoli, ale, ale z pewnym takim uporem, że rosną sobie, rosną, nic im nie przeszkadza. O, ja nagrywam, gaśnie światło. No tak to właśnie u mnie wygląda, że tam co, co godzinę czy co pół godziny już pod wieczór powoli wygasają. Nie chciałem, żeby rano na jeden strzał się wszystkie odpalały i, na, i, i gwałtownie wszystkie gasły, bo to byłoby bez sensu. Niech to chociaż imituje odrobinę, yy, odrobinę, że to się stopniowo dzieje. No jest świetlówek sześć, więc sześć razy pstrykają co ileś minut i to tak, i to tak stopniuje. No nie, nie było jeszcze tych lamp, które się tak wygaszały powoli. Zresztą żałowałem oczywiście, że zamiast tych sześciu nie stać mnie na jedną lampę, która by rozjaśniała się, wygasała, imitowała warunki pogodowe i, i imitowała wschód i zachód słońca. No może jak jest jedno urządzenie, to to by było fajnie, ale co by było, jak ono by się zepsuło? Niedawno mieliśmy przykład u kolegi, naszego kolegi akwarysty, któremu coś tam się nawaliło, chyba zasilacz, i nie miał dwa tygodnie światła w akwarium, tak? Dwa tygodnie, nie chcę prze-, przekręcać, nie wiem ile on tam czasu nie miał, ale dość długo. A kiedy mam sześć świetlówek, nawet gdyby jedna się spaliła, to będzie pięć. Podejrzewam, że ryby nawet tego nie zauważą. Te świetlówki mają po... żebym nie nałgał.
Po osiemnaście watów, tak? sześć razy osiemnaście, sześćdziesiąt, tak, sto osiem watów jest w sumie. Na czterysta litrów to daje zero przecinek dwadzieścia pięć wata na litr. Jest sześć świetlówek osiemnastowatowych, a tak naprawdę wszystkie sześć to się świecą chyba tylko przez trzy godziny dziennie. Bo przez większość dnia świecą się cztery. Czyli nawet nie mam ćwierć wata na litr. Nadrabiam długością świecenia, bo pierwsze już startują chyba o siódmej, ostatnia gaśnie dwudziesta druga trzydzieści. Zresztą ja tak mówię, o siódmej pierwsza się zaświeca. O siódmej to już jest tak jasno w pokoju, że te ryby już dawno mają jasno w akwarium bez tych świateł, także, także to nie ma znaczenia. Chociaż, chociaż, no tak, tu przy szybie rzeczywiście jest jasno, ale tam z tyłu za korzeniem to dopiero ożywają, jak się zaświeci pierwsza lampka nad, nad wodą. No i sobie tak eksperymentuję z ułożeniem roślin, z roślinami i ostatnio znowu chciałem wycinać, zmieniać i, i coś tam z, wyrzucać z akwarium, ale ta przygoda z wyrzuceniem ikry, kirysków, powstrzymała moją rękę. Włożyłem rękę z nożyczkami do środka i, i tak jakby zmitygowałem się i ją cofnąłem. I powiedziałem sobie, a co będzie, jeśli znowu gdzieś jest ikra i znowu wyrzucisz? No i rzeczywiście, nie, nie gmeram, nie grzebię. Niech sobie zarasta. Wywalę chyba całkowicie tą paproć wodną, bo ja ją w sobotę wyciąłem. Prawie że równo z korzeniem. Dzisiaj jest poniedziałek wieczorem, a on już jest w połowie akwarium. W środę będzie do powierzchni wody sięgał. Ja nie wiem. Ja nie chcę tak szybko rosnącej rośliny w akwarium. Bo ona szybko dorasta do powierzchni i rzuca cień. No dobrze, bo ja siedemnaście minut już tutaj opowiadam. Nie wiem, czy chciałem, czy powiedziałem wszystko, o czym chciałem wam powiedzieć. A jak nie, to trudno. Ja czasami się do nagrywania filmu zabieram cztery razy i kiedy nagrywam już czwarte podejście robię, załóżmy, to mi się już myli w głowie, czy to, co ja powiedziałem, to czy powiedziałem na tym nagraniu, które skasowałem, czy na tym teraz aktualnym, którym, które jest, yy, <laughs> które jest ważne, nie? <laughs> Które nie zostało skasowane. I czasami opowiadam o czymś, nawiązuję do moich wcześniejszych słów, a potem oglądam na komputerze ten filmik przed publikacją i się okazuje, że nie ma tych słów, że ja to mówiłem, ale to nagranie zostało skasowane, także no, mówię wam. Chyba lepiej, no nie, osiemnaście minut, muszę wyłączyć. Muszę wyłączyć. Dziękuję za uwagę, na razie.